Jeżeli chodzi o wymianę pojemników i dostarczanie worków, to tutaj mamy jakieś tam małe zgłoszenia, naprawdę małe. Wygląda to, że firma, która wygrała przetarg TEF, na czas wymieniła u mieszkańców. No, mieszkańcy zmieniają deklaracje, bo nie każdy chce worki segregować, w związku z tym czasem decydują się i przychodzą do urzędu czy Związku Celowego Gmin, żeby zmienić deklarację, że decydują się na odpady mieszane, a nie segregację. Chcielibyśmy, żeby była taka mentalność, no chyba ustawodawca miał to na celu, żebyśmy jednak jako kraj doszli do tego poziomu recyklingu i dlatego mieliśmy to segregować, tak? Kwota, jaką Związek Celowy ustalił, czyli 9 i 14, 5 zł oszczędności. Myślimy, że to zdopinguje do segregacji, edukujemy dzieci w przedszkolach, w szkołach, no docelowo i tak powinniśmy tak to robić. Natomiast w gminie Kłodawa naprawdę 70% mieszkańców przed wprowadzeniem ustawy miało podpisane umowy. Dla nas problemem są te śmieci, te odpady, które są porzucane przy drogach i w miejscach takich ogólnie dostępnych przy jeziorach, tak? Nie wiem, naprawdę dziwię się, że płacimy wszyscy za śmieci, a i tak gdzieś za szyb samochodu wyrzucamy przy drogach.
Pojemniki są dostarczone, worki też. No nie ma tego harmonogramu do odbioru. No ale myślę, że lada dzień się wyrobią z tym, <laughs> bo na stronie internetowej już jest. No ale nie wszyscy tam zaglądają. Nie? No na pewno nie jest to super taka sprawa z tymi woreczkami, no bo więcej problemów jest dla nas.
Mhm. A jakie to problemy? Nie wiem, estetyczne czy może...
No bo wie, no raczej tak, no bo trzeba te woreczki gdzieś tam przechowywać. No ale myślę, że jakoś tam <laughs> zaplanujemy to sobie. Każde gospodarstwo coś tam wygospodaruje u siebie, jakiś kącik na to, no bo jeżeli nie ma innego wyjścia, no to trzeba tak robić. Nie?